W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, co można zjeść w Las Vegas. Spróbujemy bardzo sycących śniadań, a także wołowiny wagyu i świetnych ryb w lokalu prowadzonym przez znanego amerykańskiego szefa kuchni Davida Changa. Nie przedłużając, zaczynamy.
Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, jest ze mną Ewa. My kontynuujemy naszą podróż po zachodnich Stanach. Jesteśmy w Las Vegas, nie w Paryżu. I dzisiaj troszkę pokażemy wam jedzenia z tego miasta. Zaczniemy od śniadania. Przyszliśmy na śniadanie, chcieliśmy zjeść gdzieś śniadanie na stripie, ale tam wszędzie były ogromne kolejki i byśmy długo, długo, długo czekali, a jesteśmy bardzo głodni, więc wzięliśmy Ubera i przyjechaliśmy do downtown. Jesteśmy w lokalu, który nazywa się Eat. Przeglądając ofertę śniadaniową w Las Vegas, to miejsce rzuciło mi się w oczy jako takie, w którym są troszkę inne śniadania niż gdzie indziej, czyli po prostu są troszkę inne dania. Dalej to jest taka kuchnia amerykańska, trochę taki Tex-Mex, trochę meksykańska, ale nie są to tylko i wyłącznie e, jakieś pancake'i, gofry i takie typowe amerykańskie śniadania, tylko coś lekko innego. Złożyliśmy już zamówienie, jest tutaj bardzo głośno, co wynika chyba z akustyki tej sali, bo wcale nie ma tu jakoś bardzo dużo osób. E, także z góry...
Yeah, Vegas!
Także z góry przepraszam, że jest tak głośno. E, jeśli szukacie miejsca na ładnie wyglądające śniadanie, które pięknie się prezentuje na talerzu, no to chyba nie tutaj. Tutaj wszystko jest takie podane tak lekko, bym powiedział, niechlujnie, ale jeśli szukacie smacznego śniadania, sycącego, to w sumie możecie tutaj przyjechać. U mnie jest danie, które nazywa się chilaquiles. Jest to chili, taki sos, na którym mamy ser, mamy jajecznicę, mamy pico de gallo, czyli taką salsę z pomidorów, z czerwonej cebuli z dodatkiem papryczek. Mamy awokado, mamy nachosy oraz kiełbaskę. Ta kiełbaska jest chyba najsmaczniejsza ze wszystkiego. Jest to kiełbasa z indyka z dodatkiem mango i jalapeno. Także jest trochę słodkawa, trochę pikantna, a całe danie się całkiem przyjemnie, bo ser się ciągnie, nachosy chrupią, mamy jajko, mamy chili, które jest oczywiście lekko pikantne. Naprawdę smaczne i udane śniadanie. Jak je zobaczyłem na talerzu, to stwierdziłem, że ojej, gdzie my przyszliśmy, co my zamówiliśmy, ale smakowo to się broni. Sonia ma kanapkę z krewetkami po' boy. Mówiła, że są świetne krewetki, ale że wszystkie warzywa są tak grubo ciachane, grube plasterki pomidora, grube plasterki cebuli, cebuli czy ogórka i to jej nie, nie do końca odpowiada.
Ja mam kanapkę, na której jest jajecznica, jest tu feta, jest tu bardzo chrupiący boczek. To wszystko jest Z posmakiem trufli. Chyba ta trufla jest dodana do tych jajek. I jeszcze są do tego ziemniaki ze szczypiorkiem. Na pierwszy rzut oka nie pasuje tu nic. Ten talerz wyglądał jak chaos. Ale w miarę jedzenia przekonywałam się do tego dania i stwierdzam, że jest ono smaczne, aczkolwiek jest to fura jedzenia. Jak widać, została mi bułka, której nie ruszyłam. E, te, to jest jajecznica z dwóch jajek i chyba jakichś ogromnych, bo ona wypełniała całego tego tosta i nawet nie ruszyłam tych ziemniaków, więc jest to porcja chyba dla dwóch osób, ale całkiem niezła.
Ewa ma jeszcze truskawkę, nie wiemy czemu. To było takie miejsce z gatunku, było smacznie, było fajnie, zdecydowanie za głośno, ale raczej nie chciałbym tutaj wracać. W sensie myślę, że Las Vegas ma do zaoferowania coś więcej, jeśli chodzi o śniadania. Już wam podaję ceny. Kawa trzy dolary, ta kanapka z jajecznicą i truflami czternaście dolarów plus dwa dolary za awokado. Chilaquiles to co ja jadłem, czternaście dolarów i też dwa dolary dodatkowo za awokado. A kanapka z krewetkami siedemnaście dolarów, łącznie już z podatkiem sześćdziesiąt dwa dolary i osiemdziesiąt pięć centów. Do Las Vegas przyjechaliśmy wczoraj wieczorem i po e, zameldowaniu się w hotelu poszliśmy coś zjeść. Padło na burgery u Gordona Ramsaya. Relacje z tej knajpki mogliście już zobaczyć na kanale. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, no to gdzieś tutaj wam wyskoczył link do tego materiału. E, Polecam go zobaczyć, bo te burgery okazały się naprawdę smaczne, aczkolwiek nie wszystko w trakcie tej kolacji e, nam przypadło do gustu. O tym jednak w tym osobnym filmie, tam też podaję ceny. Po śniadaniu pojechaliśmy zobaczyć sobie słynny znak Las Vegas przy lotnisku. No i potem poszliśmy w kierunku północnym po Stripie, czyli takiej głównej alei, głównej ulicy w Las Vegas, gdzie ulokowane są wszystkie kasyna, gdzie są ulokowane też wszystkie hotele. Niektóre z nich mają jakiś motyw przewodni, Egipt, Nowy Jork. Tutaj teraz za mną jest Caesars Palace. Tam kręcono między innymi Kac Vegas. Mi szczerze mówiąc Las Vegas podoba się tak sobie. Widać, że to jest miasto sztucznie powstałe na pustyni, sztucznie wybudowane. Cały zamysł tego tutaj jest taki, żeby jak najwięcej osób przyjeżdżało, żeby jak najwięcej osób wydało pieniędzy w kasynach. Stąd te różne motywy przewodnie, stąd różne atrakcje, które da się wybudować, które da się stworzyć. Stąd też gra tutaj dużo gwiazd swoje koncerty, czy ma jakieś inne show. No i stąd też jest tutaj dużo sprowadzanych szefów kuchni. Szefowie kuchni, którzy zdobyli gwiazdki Michelin albo jakieś inne wyróżnienia, otwierają tutaj swoje restauracje.
Przyszliśmy do miejsca, które nazywa się Trattoria Reggiano. Znajduje się ona w hotelu Venetian, na takim pasażu handlowym można powiedzieć. No tutaj mamy odtworzoną Wenecję, czyli jest taki kanał. To wszystko jest pod dachem, ale jest taki kanał, którym można się przepłynąć w gondoli oczywiście. No i przyszliśmy tutaj tak szybko coś przekąsić. Dziewczyny wzięły rigatoni bolognese. Ja z racji tego, że zaraz idę zjeść coś z pewnym polskim youtuberem i będzie to dużo jedzenia prawdopodobnie, no to stwierdziłem, że wezmę coś małego. Zamówiłem kalmary z przystawek. No i oczywiście porcja jest amerykańska, jest to wielki talerz smażonych, panierowanych kalmarów. Do tego jest sos marinara. Tutaj w Stanach lubią sos marinara, czyli taki pomidorowy, lekko czosnkowy, dość kwaśny. No i to jest ogromna porcja, ja jej nie zjem. Znaczy dałbym jej radę, ale po prostu wiem, co mnie czeka zaraz. Dziewczyny jedzą rigatoni bolognese, czyli rigatoni to jest ten taki rzymski, gruby makaron. Do tego sos alla bolognese, ale nie jest to takie ragu alla bolognese, nie jest to taki długo gotowany sos, jak to powinno być we Włoszech. Także to jest takie miejsce wybrane przypadkowo. Jest to coś właśnie pomiędzy fast foodem a jakąś taką bardziej elegancką restauracją, ale nie jest to nic zachwycającego. Także z kronikarskiego obowiązku wam tę restaurację pokazujemy, ale raczej nie jakoś mocno rekomendujemy. Po prostu było to na naszej trasie dzisiaj i tutaj zaszliśmy. Podjedliśmy na szybko, kelner się przeraził tym, że miałem e, przysypane parmezanem e, moje kalmary, ale to była propozycja innej pani kelnerki. Stwierdziłem, a idę na żywioł, ale Włosi by tak nie zrobili raczej. Jakie są ceny? Rigatoni bolognese dwadzieścia siedem dolarów, te kalmary osiemnaście dolarów, jedno espresso cztery dolary, jeden koktajl Old Fashioned szesnaście dolarów, jedna korona dziewięć dolarów, łącznie wyszło sto dwadzieścia siedem dolarów i osiemdziesiąt osiem centów.
Lately I've been on my knees looking for the answer. And in my mind I run to the hills for some clarity. When you hit the fine age of fifteen and your dreams seem like they're within reach, till your dad picks the band up, sound
Spotkaliśmy się z Cashem dzisiaj, ale będzie osobny vlog na kanale, w którym Cash wystąpi. Będzie tajemnica taka, że u ciebie już to dawno jest pewnie w, na kanale, więc możecie do niego zajrzeć i zobaczyć, gdzie pójdziemy.
Tajemnica? A, okej.
Polecam kanał Casha. Jeśli oglądaliście vlogi z Finlandii, no to już go znacie.
A jak nie oglądaliście, to nie znacie.
No i słuchajcie, wróciliśmy do Las Vegas. Ostatnie kilka dni spędziliśmy na takim tripie. Byliśmy między innymi w Zion National Parku w Utah. Byliśmy zobaczyć Monument Valley na granicy Arizony i Utah. Byliśmy zobaczyć Wielki Kanion, Horseshoe Bend, Kanion Antylopy. No generalnie dużo rzeczy ciekawych zobaczyliśmy. Była to głównie natura. Będzie film osobny na kanale Maciej Je, w którym będziemy jeść rzeczy pomiędzy zwiedzaniem tych różnych atrakcji. Ale teraz wróciliśmy do Las Vegas. W zasadzie tylko na wieczór. Jutro rano jedziemy dalej. Pojedziemy sobie do Yosemite i stwierdziliśmy, że dzisiaj wieczorem skorzystamy z oferty gastronomicznej Las Vegas. Tak jak mówiłem, dużo mm, znanych szefów kuchni otwiera tutaj restauracje. Hotele ściągają oczywiście kucharzy celebrytów, kucharzy, którzy zdobyli e, różnej maści gwiazdki Michelin. Szukałem czegoś, szukałem czegoś, co z jednej strony e, może być ciekawe, a z drugiej strony nie będzie to e, jakaś horrendalnie droga restauracja, bo takie też oczywiście są w Las Vegas, że za jedną osobę możecie wydać po kilkaset czy nawet powyżej tysiąca dolarów. I tak trafiliśmy do restauracji Davida Changa. Davida Changa możecie kojarzyć chociażby z różnych programów na Netflixie. On jest znany przede wszystkim z tego, że kilkanaście lat temu otworzył w Nowym Jorku Noodle Bar, który nazywał się Momofuku. My, my w nim byliśmy, kiedy byliśmy za pierwszym razem w Nowym Jorku. Raczej taka prosta knajpka, ale swego czasu była dość rewolucyjna. Od tego czasu otworzył kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt różnych restauracji, różnych projektów. Niektóre mają nawet gwiazdki. Dzisiaj jesteśmy w Majordomo albo w Majordomo, nie wiem w sumie jak tutaj wymawiają nazwę tej restauracji. I jest to takie miejsce bardziej eleganckie niż Momofuku. Drugi lokal Majordomo, Majordomo znajdziecie w Los Angeles. No i tutaj można przede wszystkim zjeść rybę, mięso, steki. Jest taka kuchnia troszkę fusion, trochę z Azji, trochę z Włoch, trochę z kuchni amerykańskiej, bardzo różne dania. My już złożyliśmy zamówienie, mamy koktajle, siedzimy i zobaczymy, co się wydarzy. Nie mamy jakichś oczekiwań do końca, zobaczymy, jak będzie. W ramach przystawki zamówiliśmy sobie taki chlebek smażony, dość tłusty, ale bardzo smaczny. No i do tego się dobiera dipy. Tutaj mamy dip. Jest to jagnięcina taka szarpana, wymieszana z papryką i z jalapeno, do tego jogurt. Jest to dość pikantne, mięso jest fantastyczne, soczyste, rozpływające się w ustach, no doskonałe, naprawdę. To sobie przekładamy na chlebek i jemy. Do wyboru jest kilka różnych rodzajów dipów. Jest na przykład awokado, jest burrata, było masło z miodem i była też jakaś wędzona ryba. Także jak przychodzicie większym gronem, to możecie sobie więcej tego zamówić i popróbować różnych rzeczy. Jagnięcinę polecił nam kelner. No i trafił w dziesiątkę, bo to jest coś, czego nie jedliśmy nigdy, tak jak, nie wiem, burratę czy awokado. A jest ta jagnięcina naprawdę wyśmienita. Póki co zaczyna się e, dobrze, przystawka była smaczna, czekały na dania główne. One już będą Większe na pewno. No i muszę pochwalić tutejsze koktajle. Ja piję Old Fashioned. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zapamiętałem właśnie, że Old Fashioned w Stanach jest zawsze dobrze wykonany i tak tutaj jest. Czekamy na mięso i ryby. Dostaliśmy nasze dania główne i zamilkliśmy na chwilę, bo są niesamowite. Naprawdę. Mamy mięso, czyli stek z łaty wołowej z wołowiny wagyu, wysmażone na medium rare. Mięso trochę tłuściutkie oczywiście, ale rozpływające się w ustach. Podane tylko z czosnkiem i z cebulką, ale tu nic więcej nie potrzeba, to jest... Mm. No genialne mięso. Przepyszne. Jedno z lepszych mięs, jakie jadłem. Poza tym mamy okonia morskiego marynowanego w miso. Trochę przypomina w smaku czarnego dorsza z Nobu. Podobne to są smaki, jest lekko słodkawa marynata. Do tego mamy pak choya, mamy pomarańcze jakieś. Sama ryba jest bardzo, bardzo, bardzo soczysta. Też taka rozpływająca się w ustach jak ta wołowina. Naprawdę rewelacyjne danie. Mamy też sajdy i te sajdy też są fantastyczne. Może poza ziemniakami, bo to po prostu jest pire ziemniaczane. Oczywiście fantastycznie przyrządzone, ale to, to nie ma tam nic zaskakującego. Mamy fasolkę. Ta fasolka jest wymieszana z truflami w sosie X O, także poza chrupiącą fasolką mamy smak trufli. Jest to trochę pikantne, ale też czuć taki posmaczek owoców morza. Tutaj są jeszcze młode brokuły, takie na ostro przyrządzone, z czosnkiem i z chili. Też naprawdę bardzo dobre. Te dodatki do dań równie ciekawe, co same dania moim zdaniem.
Ja się bardzo cieszę, że przyszliśmy dzisiaj do tej restauracji, e, ponieważ jutro wyruszamy w trasę i czekają nas tylko sieciówki po drodze, więc dzisiaj tak naprawdę pełna kulturka, ale wszystko jest przepyszne. I mięso, i ryby, e, bardzo dobre. Te dodatki są przepyszne, tutaj sosy robią robotę. Te warzywa są marynowane w takich sosach esencjonalnych, że naprawdę niebo w gębie. E, Poza tym mamy bardzo dobre drinki. My z Ewą już pijemy drugiego drinka, tego nam polecił pan kelner. Wszystko bardzo dobre. Wróciliśmy do Vegas tylko na noc, tylko się przespać, żeby ruszyć dalej w drogę, a wyszło, że trafiliśmy do naprawdę bardzo dobrej restauracji, więc jak będziecie w Vegas, musicie tutaj przyjść.
Ja miałam łososia i ten łosoś był bardzo dobry, niby zwykła ryba, ale często jest tak, że łosoś jest dobry, bo na przykład ma glazurę albo jest polany jakimś sosem i to nadaje smak. Ja tu mam wrażenie, że ten łosoś cały był marynowany bardzo długo w czymś, bo on cały ma smak, więc to jest super, bardzo go polecam. I te, te brokuły, o których mówił też Maciej wcześniej, je polecił też kelner, więc on ma same dobre strzały, jeśli chodzi o polecanie. Są pyszne w takim oleistym sosie, także idealnie pasują do tego łososia też. No i jeśli chodzi o wołowinę, którą jadł Maciej z Sonią, to nie jadłam lepszego mięsa w swoim życiu. Ja się nie stołuję tak często w fancy restauracjach, więc pyszka.
Zamówiłem jeszcze deser.
Chciałem bardzo zamówić, to jest taki deser spoza karty, który jest przygotowywany przy stoliku. Tam są jakieś pączki, donaty, jakiś flambirowany banan. Fajnie to wyglądało na Instagramie, ale kurczę, już jest późno i już nie chciałem tego robić tutaj e, pracownikom, więc zamówiłem coś z karty, coś prostszego. Jest to beza, ale taka rozciopsiana. Deser nazywa się The Major Mess. Mamy truskawkę, mamy fasolę tonkę, mamy też e, wanilię na pewno. Dobra, to jest coś z alkoholem.
To chyba dobrze.
Babeczka dobrze mówi. <laughs> Dobry deser. Jest dużo różnych konsystencji, bo mamy bezę, mamy zimną truskawkę, mamy coś płynnego, mamy coś chrupiącego. Mięso było lepsze, ale ten deser też udany. Zjedliśmy, wszystko było pyszne, bardzo, bardzo smaczne. Od początku do końca. I jak może się domyślacie, był to nasz najdroższy posiłek w Stanach póki co. Koktajle były po dziewiętnaście dolarów, przystawka była za szesnaście dolarów, stek z łaty wołowej z wagyu sześćdziesiąt osiem dolarów, okoń morski pięćdziesiąt dwa dolary, łosoś trzydzieści osiem dolarów, młode brokuły siedemnaście dolarów, zielona fasolka osiemnaście dolarów, pire ziemniaczane czternaście dolarów i deser szesnaście dolarów. Łącznie zapłaciliśmy trzysta osiemdziesiąt pięć dolarów i osiemdziesiąt dwa centy. To już jest kwota z podatkiem, no i zwiększona liczba koktajli. A my się jeszcze z Vegas nie żegnamy. Jutro rano, z samego rana zjemy jeszcze jakieś śniadanie. Ostatnie miejsce, w którym jemy w Las Vegas, to mister Mamas. To jest miejsce na śniadanie, ewentualnie na jakiś taki lunch. Bardzo mocno przez wiele osób polecany. Jest ono oddalone od stripa o kilka mil, więc trzeba tutaj specjalnie przyjechać i to jest no, taka klasyczna amerykańska śniadaniownia. Pancake'i, hash browny, francuskie tosty, kawa z dolewką. Wypiłem dwa łyki, już mi pan dolał, dolał znowu tej kawy. Dużo pozytywnych opinii o tym miejscu słyszałem, ale jestem ciekawy, na ile to będzie lepsze od innych tego typu podobnych miejsc w Stanach, których jest bardzo dużo i w których my już kilkakrotnie jedliśmy. No i co, ja sobie zamówiłem francuskie tosty, bo jeszcze francuskich tostów na tym wyjeździe nie jadłem. Do tego mam jajka, mam bekon, mogę sobie te tosty polać syropem klonowym. Tosty są mięciutkie, tłuściutkie i słodziutkie. Udane śniadanie, najem się na pewno. Potrzebujemy mieć dużo energii, bo zaraz jedziemy do Doliny Śmierci. U Soni też są tosty, ale już bez dodatków. A Ewa je breakfast burrito i mówi, że jest naprawdę ostra salsa. Breakfast burrito takie samo jak wszędzie pewnie. Bekon, jajecznica, jakieś warzywa w środku, ser pewnie, ale ta salsa, spróbowałem jej i jest faktycznie ostra, najostrzejsza ze wszystkich breakfast burrito, jakie jedliśmy na tym wyjeździe. Zauważyłem, że w menu jest coś takiego jak mister Mama's Famous Cinnamon Roll. Stwierdziłem, że muszę to zamówić, skoro jest takie famous. No i to był błąd. Jest to bardzo słodkie, mocno cynamonowe faktycznie, ale to ciasto Jest takie lekko gumowawe. Jeśli to jest jakaś rewelacja, to się zastanawiam, jak smakują tutaj tego typu wypieki w jakichś sieciówkach albo w jakichś takich mniej famous miejscach. Ale te francuskie tosty były naprawdę bardzo smaczne. Pierwszy raz chyba jadłem w Stanach w ogóle francuskie tosty. I myślę, że to jest dobra alternatywa dla pancake'ów. Same w sobie smakują lepiej niż, niż pancake'i. Jak już spróbujecie pancake'ów, tych takich amerykańskich, żeby zaliczyć to doświadczenie, no to przy kolejnej okazji możecie pójść właśnie we francuskie tosty. A tutaj, jeśli chodzi o dolewkę kawy, to są naprawdę szaleni. Co pięć minut chyba proponują dolewkę. Weźmiemy dwa łyki i już ktoś się zjawia z kawą. I jakie tutaj są ceny? Breakfast burrito dziesięć dwadzieścia dziewięć, francuskie tosty z bekonem i z jajkami dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, francuskie tosty bez dodatków osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, cinnamon roll cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no i kawka za trzy dolary z haczkiem. Łącznie zapłaciliśmy z podatkiem pięćdziesiąt jeden dolarów i dziewięć centów. Po śniadaniu ruszyliśmy w dalszą trasę, wyjechaliśmy z Las Vegas i dwie godziny drogi od Las Vegas znajduje się Dolina Śmierci. Tutaj zajechaliśmy zobaczyć sobie ten słynny Park Narodowy i jedziemy dalej w kierunku Yosemite. Czeka nas dzisiaj długa podróż, a jeśli chodzi o Las Vegas kulinarnie, no to myślę, że żeby dobrze zjeść, ale tak naprawdę dobrze, ciekawie, wyjątkowo i, i w ogóle, no to trzeba jednak wydać większe pieniądze, tak jak my w Majordomo, w Majordomo, ale można wydać o wiele, wiele więcej pieniędzy niż te trzysta, trzysta kilkadziesiąt dolarów, które my wydaliśmy. I restauracji znanych szefów kuchni w Las Vegas jest trochę i na pewno one są ciekawe. No ale to już trzeba mieć większe budżety. W takich średnich budżetach raczej porywających restauracji nie znajdziecie. Burgery Gordona Ramsaya to myślę właśnie taki powiedzmy średni budżet i one były bardzo smaczne, widzieliście to w osobnym vlogu. A poza tym, tak jak patrzyłem, tak jak, tak jak robiłem research, to trudno mi było znaleźć coś, co by naprawdę było i w średnim budżecie, i bardzo, bardzo smaczne, bardzo ciekawe, w jakiś tam sposób wyjątkowe. Jeśli macie inne zdanie o Las Vegas, ja nie polubiłem tego miasta, no to piszcie w komentarzach, co sądzicie, co dobrego tam jedliście, co nie jest powiedzmy jakąś sieciówką ogólnoamerykańską. Jestem bardzo ciekawy, jak wy odebraliście to miasto. Ja czuję, że raczej nie chciałbym tam wracać, chyba że właśnie po to, żeby posprawdzać te restauracje znanych szefów kuchni, ale to już trzeba z naprawdę wielkim budżetem przyjechać do tego miasta i po prostu korzystać z ogromnego wyboru wykwintnych restauracji.
W kolejnych odcinkach ze Stanów zobaczycie nie tylko moją i Casha wizytę w Heart Attack Grill w Las Vegas, ale też masę innych filmów. W trakcie zwiedzania Arizony trafimy między innymi na świetne barbecue, a w parku Yosemite zjem burgera z mięsa bizona. W San Francisco spróbujemy tyle, że jeden odcinek na wszystko nie wystarczy. Będą chociażby owoce morza czy bardzo ostre danie z Chinatown. Poza tym w San Diego zjemy sporo tacosów, a w Los Angeles zobaczymy, co można wszamać w restauracji Ryana Goslinga. Oprócz tego odwiedzimy Bubba Gump, czyli słynną sieciówkę powstałą na fali popularności oscarowego Forresta Gumpa.
To wszystko jeszcze przed Wami, więc koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów z U S A.
Tymczasem ja się już żegnam, widzimy się w kolejnych vlogach ze Stanów. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!